Zanim kilka słów powie do nas trener Piotr Giza, może ja powiem kilka słów o nim. Chociaż nie, może słów już kilka było, więc może powiem same liczby. Bo ponad sto występów w Ekstraklasie, ponad dwadzieścia bramek, występy w reprezentacji Polski i co najważniejsze uczestnictwo w Mistrzostwach Świata rozgrywanych w Niemczech. Myślę, że te liczby mówią same za siebie. Prosimy bardzo, pan trener Piotr Giza.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ta wypowiedź prezesa Przemka praktycznie ujęła już wszystko, ale w tym, na, na czym chcemy się skupić, ta idea prowadzenia tej szkółki to ważne sprawy, że żeby dzieciaki się świetnie bawiły. Jak Przemek powiedział, nie jest na razie ważne w tej szkółce, żeby patrzeć na wynik, żeby, żeby oceniać dzieciaki po wynikach. Ważne jest to, żeby dzieci się świetnie bawiły, a przy okazji nauczyły się czegoś nowego i to jest dla nas ważne. Także wynik jest sprawą drugorzędną. Ważne jest to, żeby dzieci się fajnie bawiły i, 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 i nabierały pewności i uczyły się pewnych elementów gry. Wielki szacunek dla Was, rodziców, za to, że poświęcacie czas dzieciom, że przyprowadziliście je do naszej szkółki. Jak wiadomo, sport to zdrowie. To jest fajna sprawa dla dzieci. Wiadomo, lepiej jak biegają po boisku na świeżym powietrzu niż, niż ta sprawa, jak siedzą w domu przed komputerami i, i tak naprawdę ich rozwój sportowy, fizyczny, psychiczny jest troszeczkę, troszeczkę mniejszy. Dlatego dla Was wielkie brawa, że, że dzieciaki daliście do, do szkółki. To wszystko z mojej strony. Mogę powiedzieć, że my jako trenerzy będziemy się starać dzieciakom pomóc w ich rozwoju. A mamy taką wielką nadzieję, że może kiedyś któryś z naszych podopiecznych zrobi wielką karierę i, i na to, na to liczymy. Także dziękuję jeszcze raz wszystkim i życzę powodzenia chłopakom.
Dziękujemy pięknie. Następnie głos zabierze zawsze chętny do wszelakiej pomocy, mający doskonały kontakt zarówno ze starszymi, jak i z młodszymi, nasz wspaniały prezes O S K F Pogoń Skotniki, pan Mateusz Dziedzic.
W imieniu oczywiście całego zarządu klubu Pogoń Skotniki jest mi bardzo miło przywitać przybyłych tutaj rodziców, dzieciaków, wszystkich gości. Przede wszystkim dwóch wyjątkowych ludzi. Marcina Kępę, pomysłodawcę, w zasadzie twórcę Akademii Mistrzów Cracovii. Tak naprawdę to jego pomysły się przekładają na, na funkcjonowanie i działalność tej, tej Akademii. Warto tutaj, myślę, wspomnieć, że Pogoń Skotniki jest jednym z trzech pierwszych klubów, które podpisały umowę o współpracy z Akademią Mistrzów Cracovii. Drugą osobą, którą w sposób szczególny tutaj chcę przywitać, jest Przemek Dobroch. Jak tutaj już parę razy padły słowa, założyciel szkółki, Krakowskiej Szkoły Piłki Nożnej. Człowiek, którego pomysły i filozofia pracy przekładają się bezpośrednio na, na to, co się dzieje tutaj na, na boisku. I co jest istotne, przekłada się również na dalszy etap szkolenia tych chłopaków, który nastąpi na pewno w naszym klubie Pogoni Skotniki. Już następuje w rocznikach dwa tysiące dwa i dwa tysiące trzy. Myślę, że to jest przynajmniej z mojej strony najważniejsza informacja dla, dla Państwa, że tutaj nic się nie zmieni w dalszym, w dalszym szkoleniu. Wszystkie te założenia, które funkcjonują w szkółce, będą funkcjonowały również u nas, u nas w klubie. Dziękuję bardzo za głos.
Dziękujemy pięknie. Moi drodzy, w tym właśnie momencie dobiegła końca pierwsza część uroczystości, jaką jest oficjalne otwarcie Krakowskiej Szkoły Piłki Nożnej. Z okazji otwarcia mamy dla naszych uśmiechniętych, zadowolonych zawodników przygotowane karty członkowskie, które jednak powiedzmy z powodów logistycznych rozdamy dopiero troszkę później. Wytrzymacie jeszcze chwilkę? No to się bardzo cieszę. W takim układzie przejdźmy teraz do drugiej części e, dzisiejszych uroczystości. Już za parę minut trenerzy koordynatorzy e, uroczyście podpiszą umowę o współpracy pomiędzy Krakowską Szkołą Piłki Nożnej a Akademią Mistrzów Cracovii. Te dwa podpisy mogą bardzo wiele zmienić. Jednakże o idei rodziny e, Cracovii i o fenomenie e, Akademii Mistrzów Cracovia może najlepiej opowie twórca i pomysłodawca pan Marcin Kępa.
Witam Państwa serdecznie, witam y, dzieciaczki, rodziców. Y, Dziękujemy za to zaproszenie tutaj na ręce pana y, założyciela i prezesa Krakowskiej Szkoły Piłki Nożnej oraz pana prezesa y, Pogoni Skotniki. Y, Bardzo dziękuję również za to, że swój wolny czas zawodnicy pierwszej drużyny, a w momencie, w którym zawodnik jest zawodowcem, to tego wolnego czasu jest bardzo mało. Tutaj Krzysiu na pewno by jutro w meczu grał, Marian pewnie też, oboje są kontuzjowani. Ten wolny czas, yy, dzięki też uprzejmości trenera pierwszego zespołu, pana Wojciecha Stawowego, yy, zdecydowali się poświęcić tutaj, przybywając na tę uroczystość. Wielkie dzięki. Jeśli chodzi o ideę, nie chcę tutaj zanudzać, bo ci nasi najmniejsi, a jednocześnie najważniejsi tutaj ludzie na sali, czyli dzieciaczki, które będą szkolone u Was. Chcę tylko powiedzieć pokrótce. Nasz projekt obejmuje projekt Akademii Mistrzów Cracovia. Jego jednym z najważniejszych założeń jest projekt Rodziny Cracovii, czyli współpracy, podpisywania umów, takich jak tutaj zaraz zostanie podpisana z Akademią Mistrzów Cracovia, na podstawie których próbujemy stworzyć, bo to jest moja idea oddolnie, system szkolenia w Polsce, system szkolenia dzieciaczków. W tym momencie ten klub będzie piętnastym, a pierwszą jednocześnie szkółką, która podpisze z nami umowę. Będą nas obowiązywały wspólne założenia szkoleniowe. My będziemy tutaj, ja jako koordynator co jakiś czas pojawiał się na warsztatach, przede wszystkim, żeby tutaj edukować trenerów, ale też uczyć się od nich, żeby tutaj zachęcać do tego, by Krakowska Szkoła Piłki Nożnej przejęła część naszych założeń szkoleniowych w aspekcie wychowawczym, aspekcie czysto szkoleniowym i w aspekcie kulturowym, który jest również ważny. I oczywiście będziemy tutaj też monitorować, będziemy objęci wspólną bazą elektroniczną danych najzdolniejszych chłopców, czyli Państwo jako rodzice będą mieli też pewność, że jeśli dziecko będzie zdolne, to czeka go produkt finalny, bo tak naprawdę yy, produkt finalny, czyli klub, a zwłaszcza klub z tak bogatym, piękną historią jak Cracovia, który jest klubem ekstraklasowym, stabilnym i mamy nadzieję, że klubem, który będzie się zbliżał do czołówki ligi, yy, powoduje to, że mają też Państwo pewność, że ten klub, który tymi tradycjami i historią także w dziedzinie szkolenia jest doświadczony, będzie tutaj czuwał nad tym, żeby to szkolenie było do, na dobrym poziomie i dziecko, które będzie rokowało, żeby miało szansę przejść do klubu większego i wejść na inny poziom rozwojowy.
Chcę tutaj podkreślić jedną rzecz. My mamy troszkę tych zaproszeń do współpracy, ale nie z każdym tą współpracę podpisujemy. Dla mnie najważniejsze są osoby, które zarządzają danym klubem czy instytucją, która szkoli. I ja znam Przemka Dobrocha od bardzo dobra, od bardzo, po pierwsze, dłuższego czasu, a po drugie od bardzo dobrej strony. Zresztą może nie wszyscy Państwo wiedzą, ale on też pracuje u nas w Akademii Mistrzów Cracovia z rocznikiem dwa tysiące pierwszym. Yy, dla, uczestniczy w tych warsztatach, które mamy co dwa tygodnie, które ja prowadzę tutaj trenerom w Akademii Mistrzów Cracovia, więc doskonale będzie znał system naszego szkolenia. Natomiast jest to człowiek wielkiej idei i właśnie nie trzeba patrzeć na, czasami na to u góry, tylko od dołu budować pewną filozofię i pewien profesjonalizm. Sama ta uroczystość w szkółce, jakby nie było prywatnej, mówi dużo o tym, w jaki sposób tutaj założyciel będzie budował to szkolenie. Że to będzie naprawdę pełen profesjonalizm. Kadra trenerska tutaj również będzie odgrywała ogromną rolę. Dlatego ja chcę z naszej strony zapewnić, że my dołożymy wszelkiej pomocy, będziemy tutaj wspomagać, wspólnie edukować i prowadzić również edukację dla trenerów, tak żeby Państwa szkółce, do której Państwa dzieci będą należeć, będą, było to szkolenie po prostu jak najlepsze. Też chcemy, żeby dzieciaczki, Państwo poznali nasz klub, żeby może kiedyś przy decyzji przejść prowadzę zawodników aż stąd, też z Małopolski czy Lech Poznań, ale ja też wiem, że dla rodziców to jest bardzo ciężka decyzja, żeby w wieku dwunastu jedenastu lat oddać dziecko yy, i, i spowodować, żeby to dziecko pojechało samo, mieszkało gdzieś w internacie, żeby opiekunem była obca osoba. To jest bardzo ciężka decyzja. Dlatego też w momencie, w którym będą Państwo kiedyś podejmować być może decyzję, bo dziecko będzie naprawdę świetnie rokowało, może Państwo właśnie tak poznają nasz klub w Krakowie, zobaczą, jak to wszystko funkcjonuje, zobaczą, jak stawiamy na szkolenia, a to jest spójne bardzo w tym momencie, że Państwo będą łatwo podejmowali decyzję o przejściu do nas. Tego ja chciałem tutaj na ręce Pana Prezesa już złożyć zaproszenie na mecz ekstraklasowy z Lechem Poznań, na to, żeby Państwo wzięli całe swoje rodziny, dzieci, znajomych, babcie, dziadziów, wujków.
Przyjechali na mecz, oczywiście całkiem, całkiem za darmo, żeby dzieciaczki spotkały się też po meczu może chwilę z zawodnikami, żeby zobaczyli atmosferę, żeby zobaczyli stadion, żeby Państwo też poznali tą atmosferę stadionu. Serdecznie zapraszamy na taki dzień. I tyle. Tyle z mojej strony. Dziękuję raz jeszcze. Cieszę się, że będziemy mogli tu podpisać umowę z Krakowską Szkołą Piłki Nożnej.
Mikrofon po raz kolejny wędruje do sprawcy dzisiejszego całego zamieszania, pana koordynatora Przemysława.
Dziękuję. Dzieciaki, jak widać, już się troszkę niecierpliwią, niecierpliwią, dlatego ja króciutko. Dzisiejszy dzień to jest naprawdę wielki dzień w, w historii Krakowskiej Szkoły Piłki Nożnej. Um, oprócz tego oficjalnego otwarcia za chwilę podpiszemy umowę o współpracy. Mam nadzieję, że o długoletniej współpracy pomiędzy Akademią Mistrzów Cracovia a, a Krakowską Szkołą Piłki Nożnej. Marcin Kępa, koordynator Cracovii, przedstawił nam w zasadzie bardzo wyczerpująco przed chwilą projekt założenia Akademii Mistrzów Cracovia. My w tym projekcie chcemy uczestniczyć, bardzo aktywnie uczestniczyć. Cieszymy się i bardzo serdecznie dziękujemy. Ja tak samo chciałbym Marcinowi Kępie, jako mówię, pomysłodawcy, twórcy tego, tego bardzo szerokiego i wielkiego projektu, podziękować za to, że, że ta ciężka, ale bardzo satysfakcjonująca praca z, z dzieciakami tak szybko została zauważona i, i, i dostajemy taką możliwość od najstarszego klubu w Polsce podpisać umowę, która na pewno bardzo wiele nam da. Mam nadzieję, że również obustronnie. Jak Marcin już powiedział, jesteśmy pierwszą szkółką, to też jest fakt absolutnie historyczny. Do tej pory, do tej pory kluby sportowe podpisywały takie umowy o współpracy, natomiast my jesteśmy pierwszą szkółką piłkarską i to jest ogromna satysfakcja, że, że dzisiaj możemy tą umowę podpisać. Dziękuję bardzo.